Siemaneczko w 118 części Let's Play Gothic 3. Ostatnio wykonaliśmy kilka poprawek, m.in. zadania z niewolnikami do kopalni i pocisnęliśmy w Explore w kierunku kolejnego maga wody. A i wybiliśmy gigantyczne, chyba największe stado w pustyni lwów. No to chociaż on będzie pewnie zadowolony, ten lew, bo zobaczcie, ile on ma samic, a już żadnej konkurencji nie ma, nie? Myślę, że powinien nam jeszcze podziękować, kurczę. Dobra, w tym odcinku myślę, że już uda nam się dotrzeć do tego maga. Chyba nawet mi pisaliście, który tam urzęduje. Ale już nie pamiętam. Niestety, wybaczcie mi. Aha, tylko że tutaj... No dobra, jakoś tędy zejdziemy. Wyciągnijmy swój skaner. Zapewne będzie w jakichś ruinach. Pytanie, czy będzie w tarapatach. Obstawiam, że tak. O, ognisty golem. Bardzo dobrze, bo nam brakuje właśnie serca ognistego golema. Także świetnie. Tylko na niego to trzeba pewnie zaszarżować. Tylko oby był sam. Dobra. Pięknie. No i po problemie. Czekaj. Dobra. Tak jest. Dla druida nam brakowało serca. Tu mamy jakiegoś ognistego jaszczurka. Czy jesteś sam? Okej. 150. Pamiętam ogniste jaszczury w pierwszych częściach Gothica. Naprawdę trzeba było przed nimi uważać. Nawet jak już później już byliśmy wykokszeni, no to trzeba było mieć z tyłu głowy, że on może cię podpalić i szybko zrobić z tobą porządek. No ale dobra. A natomiast zwykłe jaszczury to nie. Zwykłe jaszczury bardzo szybko stawały się bułką z masłem. Oswobodzony niewolnik, dobra.
Muszę pracować.
Okej. Czekaj, już ci tutaj chciałbym ci pomóc. Dobra, udało się nawet. Kurwa, gdzieś tam biegnie. Bez będzie targetował niewolników teraz.
Nędzna bestio!
Już Bez uspokój się do cholery. Tutaj jeszcze jakieś gówno jest.
Sam się o to prosiłeś.
Tam jest.
A masz! Tobie już podziękujemy, paskudo.
Dobra, już, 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 chłopaki. O Jezus. Aż mnie ręka, kurde, tak okropnie zakuła. Dobra, mamy tutaj maga, mamy tu jakiegoś koczownika. Dzień dobry, co tu się w ogóle dzieje, co?
Na pewno masz coś lepszego do roboty.
Nefarius.
Dobrze, że tu jesteś. Przybywasz w najlepszym momencie.
Jak zwykle.
Wydajesz się pobudzony.
Jestem o krok od rozwiązania tajemnicy Haran Ho, a ty możesz mi w tym pomóc.
Opowiedz mi o Haran Ho.
Haran Ho był wielkim wojownikiem pradawnych. Podczas swych podróży zawędrował na głęboką pustynię. Poznał tam sposób życia koczowników i go pokochał. Ostatecznie porzucił swe dawne życie i przyłączył się do koczowników.
Co dalej?
Jego decyzja zdenerwowała władców pradawnych. Nakazali oni rozpoczęcie polowania na Haran Ho. Teraz jednak czas na najlepsze. Haran Ho uznawał mądrość magów wody i rozumiał potęgę Adanosa. Dzięki temu wielokrotnie odpierał ataki swoich prześladowców.
To znaczy, że posługiwał się magią?
Owszem, tak właśnie zakładam.
Jaki był ciąg dalszy tej historii?
W końcu wojownikom pradawnych udało się zabić Haran Ho. Koczownicy wykradli jednak jego ciało i zabrali do grobowca.
Wiesz, gdzie znajduje się ten grobowiec?
Zabrali go do kamiennego grobowca w Zielonej Dolinie.
Jaskinia?
Tak. Kojarzysz te martwe drzewa?
Chcesz powiedzieć, że to pozostałości Zielonej Doliny?
Dokładnie. W niej znajdziesz jego grobowiec i, przy odrobinie szczęścia, jego magię.
Dobra.
Poszukajmy grobowca razem.
Dobrze, jestem gotowy, ale ty idziesz przodem.
Okej. No na razie nie chcę, żebyś szedł za mną. Może pomyślimy nad tym. To sobie weźmiemy. O, kamienny teleport, zajebiście. Zaraz zobaczymy, gdzie ten teleport nas prowadzi. No, pewnie w to miejsce, ale jak jest opisany. Do grobowca. Którą mamy godzinę? O, mamy młodą godzinę. Dobra, czy jest tutaj coś, co by mnie zainteresowało? Nie ma żadnej skrzyni? Kurwa. Dobra, no martwe drzewa rozumiem.
Schowaj broń! Idź sobie!
O, tutaj coś też mamy. Piaskowe, kurwa, topielce. Upierdliwe gady. No, jest ich więcej. Dobra, łatwy exp.
Większa fiolka. No Jezu, nawet skrzyneczki tutaj nie było, no come on. Dobra, coś mówił o martwych drzewach.
Dobrze.
Dobra. Idziemy. Mam nadzieję, że jesteś całkiem niezłym wojownikiem. Bo znając życie, to ta droga nie będzie spacerkiem. Będziemy się pomału przebijać. No szakale to nie jest tam żaden problem. To jest tam po prostu niedogodność chwilowa.
O jedną parszywą bestię mniej.
Dobra.
To załatwi sprawę.
Pięknie. Nawet spele może rzucać te czary ognia, co ciekawe. Niepotrzebnie trochę się do przodu wytegujesz, ale...
Pokazałeś mu. No masz.
Dobra.
Tobie już podziękujemy, paskudo.
Tak jest. Szkoda, że nie dostaję expa za to, co ubiję. To jest spory minus. Dobra, ale powiedzmy, że jak tu będą same szakale bez jakichś lwów, to nie widzę problemu w tym spacerowaniu. O, słyszę znowu warczenie, ale czy tutaj coś na górze może być w tych krzakach skitranego? Nie, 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 za dużo oczekuję. Weźmy tego demonicznego grzyba. Wszystkie grzyby posprzedawałem. Dobra, tu je rozpieprzymy na jolo. Nie, a Nefarius tam z tyłu obstawia tyły. Dobrze ci idzie.
To załatwi sprawę. Pokazałeś, to załatwi sprawę.
Dobrze, że jeszcze mnie nie może ostrzelać przez pomyłkę. No ale dobra, tu mamy następnego. Gagatka.
No masz. Tobie już podziękujemy, paskudo.
Patrzyłem, czy się inne rzucą, ale na razie nie. Kurde, no liczę na jakieś skarby albo coś, ale na razie to jest pusto. Największym skarbem są szakale i demoniczne grzyby tutaj. Dobra, tutaj większa grupa się rzuci.
O jedną parszywą bestię mniej.
Dokładnie. Skóra szakala jest warta jedną monetkę, także żadnego biznesu tutaj nie robimy na nich.
Okej, chodźmy tutaj. Naprawdę to wygląda jak po jakimś Armagedonie ten krajobraz. Takim stary post-apo. Czy to jest... Dobra, myślałem, że to jest smok przez chwilę. Targetuj się na mnie. Ja tu jestem od przyjmowania obrażeń. Dobra.
No masz! Tobie już podziękujemy, paskudo.
Skrzydło gargulca. To powinno być kilkukrotnie więcej warte, bo to jest dość ciężki przeciwnik. Aha, są po prostu pełzacze. No okej. Najzwyklejsze w świecie pełzacze. Dobra, nie ma problemu.
Pokazałeś mu. To załatwi sprawę.
Dobra. Katana. Zaprowadź Nefariusa.
Ha! Jaskinia.
Rozejrzyjmy się.
Na pewno? Wydaje mi się, że coś słyszałem.
To oczywiste. Takie jaskinie są pełne potworów, ożywieńców i tym podobnych.
Niemożliwe. Naprawdę?
To nie pierwsza jaskinia, do której wchodzę.
Więc idź się rozejrzeć. Ja będę pilnował tyłów. Daj znać, kiedy będziesz gotowy.
Może to i lepiej. Może to i lepiej, dobra. Czy on idzie cały czas? Idzie za mną, aha. No dobra. Nie no, w sumie by mi się jego pomoc przydała, bo całkiem nieźle sobie radzi. Bezi pięknie to podsumował. Znaczy pełzacze to jest najmniejszy problem.
Pokazałeś mu.
Bardziej boję się gargulców i tym podobnych, nie? Ale nie, smoka chyba tu nie powinno być żadnego. Dziedzictwo Strażnika Świątynnego. Ciekawe. Tak, zabezpieczyć jaskinię, spoczko.
O jedną parszywą bestię mniej.
Dobra, pokaż mi, czekaj, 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 czekaj. Pokaż mi... Kurwa, nie to chciałem. Dobra, mamy pancerz, właśnie tak liczyłem, że może tu będzie. I wyrwana strona. Okej. Czekaj, może zapiszmy sobie. Pełzacze jaskiniowe, nie, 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 nie. Udane. Aha, czekajcie, wszystkie może. Aha, dobra, to jest tutaj. Nie, nie, to mnie nie interesuje. O, nie znajdę tego. Nie, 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 nie ma szans, żebym to znalazł. Jeśli chodzi o te pełzacze, nie, nie, dobra, to już sobie dajemy spokój. Czekajcie, bo się zakręciłem.
Dobra. Dzień 259. Inkaust wyblakła niemal do cna. Upał, wszędzie piasek, żadnej oazy, wody, nawet bagna, nic już nie pamiętam, to pragnienie doprowadza mnie do szału. Czy może nieczytelne, krew krąży pomiędzy. Dzień 262. Zeschnięte drewno leży wszędzie, szakale zataczają kręgi. O, one chcą mnie pożreć. Dzień 263. Znalazłem jaskinię. Wygląda na bezpieczną. Powiem strażnikom, aby wypatrywali jaskini. Dzień 264. Słyszę za ścianą drapanie. Co? Jak? Są wszędzie. Połowa notatki została wyrwana. 265. Piszę to w obliczu własnej śmierci. Tej nocy strażnicy pilnujący wejścia do jaskini zostali zaszlachtowani. Została po nich jedynie jedna katana. Pełzacze mszczą się za śmierć swoich braci unicestwionych w kopalniach górniczej kolonii. Chcą mnie dopaść. Czy my tutaj mamy no, ewidentnie do czynienia z jakimś gościem z górniczej doliny? Co on tu kuźwa robi, nie? Pismo strażnika świątynnego, no ewidentnie z górniczej doliny. Co on tu kurwa robi? Pancerz świątynny. Dawniej strażnicy świątyni nosili takie bogato zdobione pancerze, odporność na trucizny. Więc sorki, jest ewidentnie słabszy. Ale powiem wam, że zajebiście wygląda. Nie z tym hełmem oczywiście. Nie z tym hełmem. No, z tym już nawet to jakoś pasuje, nie? Chociaż bez hełmu chyba byłoby najlepiej. No wygląda, no... Wygląda wykurwiście, no co mam tutaj dużo mówić. No ale no nie będę w nim chodził, no bo jest dużo słabszy, no. Nie mogę sobie na to pozwolić. Dobra.
W grobowcu jest bezpiecznie.
Możemy się spokojnie rozejrzeć.
No okej. Masa expa to mnie zawsze interesowało. Znaczy spodziewałem się troszeczkę większego oporu niż tą grupka pełzaczy. Dobra, a ja tutaj zerknę. O, to nie jest jeszcze tak bezpiecznie. Może pójdziemy, gdzie nasz idzie mak. Bo on czasami nigdzie nie zbłądził. Tutaj też możemy gdzieś pójść.
Dobra. Zaraz zerkniemy, co tam jest. Najpierw może...
Nie w ten sposób.
Aha, nie podczas walki. Nie mam pojęcia, gdzie może być ta... No tam, z tym golemem, ale to... No jest tu, co tu dużo mówić, jest. Jest menda. Jest standardowy, zwykły golem, dobra. Czy mnie rozklepie? Nie. Nie da rady, dobra, tu mamy kolejnego. Dobra, padnij sobie. Dziękuję bardzo. Czy my tutaj mamy kostur maga? Ale czy to jest jakiś kurde uber kostur maga, czy raczej taki standardowy? Zaraz się przekonamy. Zaraz tam zerkniemy do niego. Tylko weź go tutaj znajdź. Kostur, berło, wara. Nie, nie, to nie jest to. Kostur maga, to może być coś takiego. Nic specjalnego, krótko mówiąc. Jeszcze chodźmy tutaj. Tutaj chyba też jakiegoś golema, no właśnie. Zbierajmy, co się da tutaj. Jeszcze możemy iść dalej w głąb oczywiście. Mam nadzieję, że nie zebrałem jakichś szybko notatek, nie zwróciłem na to uwagi, ale... Aha, tutaj jest już... Kurwa, no poszedłbym tam, sprawdził. Co tam może być, ale nie no, jak? No nie, bez... Nie no, nie ma szans. No nie no, kurwa, nie przejdziemy tutaj. A jest tam coś? Coś tam targetujesz, Bezi? Jakieś grzybki, może to być ślepy zaułek, cholera wie. O, no dobra, ale w każdym bądź razie spadajmy do tego maga, do Nefariusa. Zerknijmy sobie. Bo może znalazłem jakąś notatkę, tylko ją przegapiłem. Nie. Zobaczymy, co nam mag powie. I tu mam chyba wszystko już ogarnięte, nie? Fajnie, że poszło za pierwszym. Dobra, troszkę kosztowności. Liczyłem na jakieś smaczki jeszcze.
Nie ma tu nic ciekawego.
Dziwne.
Barbarzyńcy mieszkali w Nordmarze, a Rhobar był jednym z nich. Wędrował przez lód bez ognia i broni i ścigała go bestia.
Okej, prastara wiedza.
I jak? Poznałeś już tę magię?
Zaczynam rozumieć jej kontekst. Będę miał dość wiedzy, aby nauczyć cię najważniejszych jej składników. Nauczę cię prastarego zaklęcia.
Dobra. Eksplozja lodu, nie, dziękuję.
Naucz...
Kurwa, myślałem, że tam coś... A to kostur wystaje. Fajnie jakbyś zmienił tą... O, właśnie.
Rhobar ukrył się w jaskini, ale bestia go znalazła. I Rhobar sięgnął za siebie i znalazł miecz. Wziął go i powalił bestię jednym ciosem.
Dobra, i kolejna prastara wiedza, aż plus 3. Okej, czyli to mamy wszystko tu odhaczone. Dobra. Czy możemy uzyskać teleport i stąd spieprzać tak naprawdę? Pytanie tylko, gdzie się tepniemy? W jakie miejsce? Pewnie do tego obozu, no zobaczymy. Tak jest. Tylko teraz jak będę szukał Nefariusa, to będę musiał dymać taki kawał w sumie dość spory do niego.
Zostaw mnie w spokoju.
I pociśniemy przed siebie, tam gdzie ta skałka tak wystaje, tam mnie ciekawi. Może jeszcze jakaś jaskinia będzie do sprawdzenia. W każdym bądź razie mamy drugiego maga ogarniętego, a trzeciego znamy jego położenie, ale musimy go uratować. Dobra, to jest chyba tylko najzwyklejsza jest ten. Skała. Ale wydaje mi się, że tutaj coś będzie. Że tu może być jakaś jaskinia i chyba mam rację, nie? Pełzacze piaskowe, no dobra. To nie są jacyś silni strażnicy. Dobra, zwłaszcza, że tylko dwie sztuki. <laughs> Dobra, zapiszmy, bo cholera wie, co tam może być. Nie wykluczam tego. Oczywiście save'ik. Ciemno tutaj troszeczkę. Od razu lepiej. Troszkę chrząszczy do wybicia i do spożycia. No, przecież ewidentnie tu jest jakieś mięso, no właśnie.
O, jaskinia się zawaliła albo coś w tym rodzaju. Szkoda, że... A nie, jajo, o kurwa, jajo królowej tu było. Jedno tylko. Szkoda, że jedno. Ale dobra, to jest akurat przydatny chyba składnik do jakiejś dobrej miksturki, nie? Dobra, także opłaciło się tutaj zerknąć. No. Szkoda, że tylko jedno. No ale no nie, nie, nie. Ewidentnie jest tylko jedno do zgarnięcia. Dobra. Dobra. Jeszcze może kawałek się troszkę zapuścimy na te wydmy. I może gdzieś tam sobie odcinek zakończymy. Może jeszcze coś się trafi ciekawego do ogarnięcia. A w przyszłym odcinku co? Będziemy kierunek jakieś tam kolejne miasto, nie? Tak mi się wydaje. Tam są jakieś krzaki. Nie wiem, czy tam jakieś ruiny też nie są, albo skały. Tam bym też poszedł na te góry. No jest tu kawałek jakichś ruin. Znaczy kawałek, no taki kawalątek. Coś w nich może być. No szakale. I chyba nic więcej. Tylko dwie sztuki. Oj, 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 oj. Dobra, chyba tak. Nie ma tu żadnego tego dzbanuszka albo skarbu do zgarnięcia. Nie, trochę tylko ziółek. Chyba że tam, w tamtym gruzowisku coś by mogło być. Tu jest, aha, to jest w ogóle wyschnięta oaza, nie? Ej, fajnie to wygląda, klimatycznie dość. Dobra, kolejne szakale. Męczące, upierdliwe. Dobrze, że w miarę szybko padają. Chociaż takie duże stado to by mogło nam kuku zrobić. Czyli najgorsze to jest to, że one no psują nam atak, nie? Mogą nas powalić. A tu mamy jakiś ogrów. No i po problemie. Zawsze troszeczkę expa do przodu. W sumie całkiem sporo, bo 400 expa za głowę. No to jest fajna sumka. Powiedzcie mi, że oni coś tutaj mieli. Znaczy szkieleta tutaj mieli. Nawet sobie kurwa ognisko zrobili, żeby było bardziej sympatycznie, ale nic tutaj więcej nie ma, kuźwa. Troszeczkę jestem rozczarowany, no. No liczyłem na zdecydowanie coś więcej.
Nie, tutaj to ja chyba tak, to ja wyczyściłem to. Dobra, chodźmy na te wyżyny. Gdzieś tam może sobie odcinek zakończymy. W pustynnych klimatach. Kurde, jak nieraz eksploruję podczas robienia expa, to nieraz mogę trafić na fajne rzeczy. A teraz na odcinku, kurwa, niekoniecznie. Czy to nie jest już... Jeszcze te ruiny po prawo ogarniemy. Tu jest jakaś chyba łopata. Co tutaj? Tu jest skarb, dobra. Zróbmy zapis, bo jakiś duch może mnie zaatakować. Dobra, kop to Bezi. Tu musi być coś.
Tylko na to spójrz.
Sporo rudy. Nic mnie nie zaatakowało. No dobrze, znaczy, że skarb nie był przeklęty. Dobra, w tamtym kierunku dojdziemy sobie do drogi. Jeśli chodzi o Bragę. Te ruiny. Nie wiem, czy to są te, które mijaliśmy idąc do Isztar. Nie kojarzę ich. Nie, nie, to są jakieś... Coś nowego. Dobra.
Twoja kolej!
Wydmowy rabuś, dobra. Czyli zdecydowanie nas tutaj nie było. Czy oni tutaj mieli coś godnego uwagi? Jest jakaś skrzyneczka nawet. No, trochę kosztowności. Dobra, i to myślę, że to będzie na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Już nic więcej z tego nie wyciśniemy. Także tu sobie zakończymy odcinek. A w przyszłym to co? Może jakaś Bensala? Coś w tym kierunku? Tutaj co prawda mam kolejnego maga, ale bliżej będzie Zmora Sól, to go sobie zostawimy. Także myślę, że Bensala, coś takiego. Dobra, ale na dzisiaj to tyle, także trzymajcie się i na razie.